Cześć wszystkim, tu Paweł z Zagłębia Młodych. Dzisiaj będzie wspominkowo, bo dzisiaj rozpoczynamy nową serię naszych wideo. Będziemy wspominać serial, który połączył Ślązaków i Zagłębiaków, czyli Świętą Wojnę. Cała historia ze Świętą Wojną i moja przygoda ze Świętą Wojną zaczęła się za sprawą serialowego Ernesta, prywatnie mojego świętej pamięci ojca Józefa Poloka, który w serialu zaczął się pojawiać praktycznie od samego początku. Ja przypomnę tylko, że serial miał swoją premierę w styczniu dwutysięcznego roku, dokładnie chyba dwudziestego trzeciego stycznia, zresztą na tydzień przed moimi urodzinami. Kręcono go pod koniec, już rozpoczęto zdjęcia pod koniec roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. I co ciekawe, w serialu na początku w ogóle nie było roli ani Ernesta, czyli szwagra, ani jego siostry Andzi, czyli żony Bercika. Miało to być tylko z perspektywy konfliktu na linii Ślązak-Polak, stąd zresztą tytuł Święta Wojna. I głównymi postaciami miały być tylko i wyłącznie postacie Zbyszka, czyli Warszawioka, i Bercika, czyli Ślązaka, dawnych kolegów z wojska. Jako pierwsza w serialu chyba pojawiła się dodatkowa postać, czyli właśnie szwagier Ernest, Józef Polok, i on w pierwszym odcinku miał naprawdę, w jednym z pierwszych odcinków miał naprawdę niewielką rolę. Dosłownie wypowiedział kilka słów, natomiast zagrał to ponoć tak fajnie i charakterystycznie, że scenarzysta Doman Nowakowski rozpisał tę rolę już w następnych odcinkach. Takim pierwszym odcinkiem, w którym wielkie miał wejście Ernest, to był odcinek, w którym przyjeżdża swoim Mercedesem. To był srebrny Mercedes model W dwieście dziesięć, czyli tak zwana E-klasa okularnik. I Bercik mu chce ten samochód umyć. Nie pamiętam teraz, czy szwagier mu kazał umyć, czy, czy Bercik z własnej nieprzymuszonej woli, przypuszczam, że z własnej nieprzymuszonej woli chciał umyć i nie zauważył, że jest otwarte okno. W momencie, kiedy Ernest wrócił i otworzył drzwi, to z wnętrza samochodu wylała się woda.
Największym problemem podczas kręcenia tego właśnie odcinka było wylanie wody z samochodu, bo serialowy Ernest, czyli mój ojciec, miał swój własny samochód, który użyczył i z przyczyn oczywistych nie można go było zalać w żaden sposób wodą. W związku z powyższym ekipa realizatorska wymyśliła, że Ernest będzie tutaj spełniał podwójną rolę, czyli <laughs> będzie jeszcze pomagał w realizacji serialu. Ten w momencie, kiedy drzwi się otwierają, to osoba, która leżała w środku tego samochodu, miała miskę z wodą, miała za zadanie wylać tę wodę przed samochód, tak jakby. Wyszło to całkiem nieźle. I to był taki pierwszy odcinek, w którym naprawdę zarysował się ten późniejszy konflikt Bercika i Ernesta. Kolejnymi osobami, które pojawiły się w serialu, była sąsiadka Karlikowa, którą fantastycznie zagrała Gertruda Szałszówna, już nieżyjąca, i oczywiście chyba najbardziej rozpoznawalna i charakterystyczna postać żeńska, Andzia, czyli Joanna Bartel. Z Andzią problem polegał na tym, że aktorka Joanna Bartel mieszkała w Niemczech. I tak naprawdę przyjechała w pierwszym zamiarze zagrać tylko raz. I miało być powiedziane w serialu, że mieszka na stałe w Niemczech i pojechać z powrotem do swojego tamtejszego życia. Los chciał trochę inaczej, bo okazało się, że Andzia zagrała tak fantastycznie, tak charakterystycznie, że wszyscy zgodnie uznali, nie informując o tym Andzi, i to jest ważne, że powinna grać częściej. I Asia zatrzymała się w jakimś hotelu, już nie pamiętam, czy to było na Śląsku, czy w Warszawie. Przyjechała do Katowic, zagrała i pojechała z powrotem do hotelu i tam ktoś jej powiedział, już teraz nie pamiętam kto, może to by nawet był Krzysiek Hanke, czyli Bercik, że uznano, że ona powinna grać. Na co Asia powiedziała, gdyby faktycznie tak było, to pewnie już ktoś by do mnie dzwonił, a na razie nikt nie dzwoni. I wróciła do swojego mieszkania do Niemiec, do Kolonii. Jak weszła do mieszkania, to powiedziała, tam było biało.
Bo faksem jej posłano kolejne scenariusze z informacją, że ma się stawić w Katowicach w którymś tam następnym tygodniu i będą nagrywać. I cały papier z tego faksu, taka wielka, wielka spirala taśma się zrobiła na środku pokoju, bo ten, oni wysyłali te scenariusze, jeszcze wtedy nie było maili, no były maile, ale nie każdy, a nawet mało kto miał dostęp w dwutysięcznym roku do internetu, więc to wszystko szło faksami. No i tak w odcinku pojawiła się Andzia, czyli Joanna Bartel, czyli serialowa siostra Ernesta i żona Bercika. Kolejną bardzo charakterystyczną postacią jest postać Karlikowej. Karlikowa, czyli aktorka Gertruda Szałszówna, najstarsza osoba na planie. Charakteryzowała się tym, że przyjeżdżała ze swojego mieszkania chyba w Chorzowie zawsze taksówką na, na plan do Katowic, do kamienicy, która zresztą znajdowała się przy ulicy Żwirki i Wigury, niedaleko kościoła garnizonowego. A tak naprawdę w serialu był fikcyjny adres Korfantego trzynaście mieszkania sześć. Tak jak mówię, kamienica przy Żwirki i Wigury, tam przyjeżdża Karlikowa na plan zawsze z ptysiami. Karlikowa przywoziła na plan niezliczoną ilość ptysi. Jak było wiadomo, że jest tydzień, w którym są zdjęcia i Karlikowa gra, bo nie, nie grała w każdym odcinku, to pani Gertruda szła do pobliskiej zaprzyjaźnionej cukierni i zamawiała nam wszystkim ptysie.